W Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Cetniewie rozmawiamy z Karoliną Michalczuk, jedyną naszą olimpijką w boksie. Do igrzysk, do rozpoczęcia igrzysk został nam tylko tydzień, natomiast zawody bokserskie odbędą się troszkę później. Wiem, że ten czas jeszcze wykorzystujesz na treningi. Powiedz mi, czym się tutaj zajmujesz w Cetniewie?
No tutaj to głównie tarcza, szybkość i sparingi. To już taki ostatni szlif.
W krótkim czasie stałaś się niezwykle popularną osobą. Co chwilę przewijają się kolejni dziennikarze, kolejne telewizja, żeby zrobić z tobą wywiad, nakręcić jakiś reportaż. Są dziennikarze prasowi. Nie masz jakiegoś takiego zamętu w głowie nagle, że, że, że po tylu latach kariery nagle zaczęto się tobą interesować?
Znaczy nie, udzielam wywiadu i robię swoje, także no dzisiaj jest ostatni dzień właśnie wywiadów i później już raczej nie będę udzielała żadnych wywiadów.
Start olimpijski jest takim ukoronowaniem twojej pięknej kariery sportowej. W zasadzie osiągnęłaś w boksie wszystko, co, co, o, o czym mogłabyś wymarzyć sobie. Teraz jest ta szansa, nadzieja na medal olimpijski. Powiedz mi, jak widzisz swoje szanse w, w Londynie? Mierzysz oczywiście jak zwykle w złoty medal.
<laughs> Ja zawsze mówiłam, że jadę dobrze boksować, nigdy nie mówiłam, że jadę po medal. No zobaczymy, jak wszystko ring tam zweryfikuje. Moim marzeniem jest przywieźć medal, a zobaczymy jak będzie. To jest, każdy tam jedzie po medal, także będzie naprawdę ciężko.
Masz za sobą bardzo trudny start w Mistrzostwach Świata w Chinach, gdzie udało ci się stanąć na podium, natomiast nie tylko w naszej opinii, ale w opinii większości fachowców e, zostałaś w walce półfinałowej pokrzywdzona, w walce z Chinką. Wierzymy, że jeśli zaboksujesz tak samo w Londynie, to twoja ręka będzie podniesiona przez sędziów do góry, a nie Chinki. Jak oceniasz tamten pojedynek?
Może nie chciałabym wracać do niego. To najważniejsze, że zdobyłam tą kwalifikację. Także no zobaczymy jak będzie dalej, jak zobaczymy jak w rewanżu będzie, także no, no bo u siebie to też nie dali boksować tak za bardzo.
Jesteś wzorem dla większości dziewczyn, które przyjeżdżają na kadrę. Wiele przyjeżdża po to, żeby specjalnie podpatrywać ciebie, widzieć, jak ciężko pracujesz, e, próbować ci dorównać. Czujesz się takim mentorem, czujesz, że jesteś dla nich ważna tutaj?
<laughs> Nie, to pierwsze słyszę. Ja jestem normalną dziewczyną, pracuję ciężko i cieszę się, że biorą ze mnie wzór, bo ja wszystko to, co osiągnęłam, to wyłącznie ciężką pracą.
W przygotowaniach do igrzysk, a wcześniej do Mistrzostw Świata pomagały ci tej trzy dziewczyny. Aleksandra Paczka, Sandra Drabik i Martyna Letkiewicz. Na czym polegała ta wasza współpraca? Na, na ile one były ci pomocne w tym, ażeby wyszlifować tę formę olimpijską?
No ja myślę, że bardzo dużo mi pomogły. Nie wiadomo, że y, każda ma inny styl i każda próbowała postalić jakieś swoje warunki, także i one przy mnie skorzystały i ja przy nich.
Powiedz mi, kto będzie towarzyszył ci w Londynie, kto będzie stanowił tę ekipę szkoleniową, która będzie przy tobie tam podczas Igrzysk Olimpijskich?
Y, no tutaj mamy dosyć silną ekipę. Z jedną zawodniczką leci dwóch trenerów. Trener Maciejewski, trener Piotrowski, fizjoterape- fizjoterapeutka Kinga Ruszczyńska, no i sam prezes Jerzy Rybicki.
Jaka, która z rywalek twoim zdaniem ma największe szanse na to, żeby stanąć na najwyższym podium? Jednym słowem, którą, jeśli jest taka jedna, uważasz za najgroźniejszą rywalkę do tego, żeby wywalczyć medal olimpijski?
Powiem może tak, przyjadą dwanaście, przyjedzie dwanaście najlepszych dziewczyn. Wszystkie będą bardzo mocne, żadnej nie lekceważę, ale no myślę, że no wiadomo, Angielka jest u siebie, nie? Jest bardzo dobrą dziewczyną, Chinka też jest bardzo dobrą dziewczyną, Indyjka jest też bardzo dobrą dziewczyną. No będzie naprawdę, tu nie ma, no, mogę, Bułgarka, z którą wygrałam, też jest bardzo dobra. Rosjanka, o prawda, Rosjanka jeszcze jest. Yy... Także no nie mogę tutaj. Zobaczymy, jak to będzie na turnieju.
Dziś obserwowaliśmy twój trening, wyglądałeś doskonale. Wszystko to wyglądało pięknie, perfekcyjnie. E, powiedz mi, czy to jest rzeczywiście najwyższa twoja forma? Czujesz, że to jest forma życiowa? Czujesz, że jesteś świetnie przygotowana do tego startu?
Ja nie uważam, że ten trening mój był dzisiaj perfekcyjny i piękny, także miło mi to słyszeć. Nie, jeszcze, jeszcze nie czuję tego tak. Jeszcze to chyba nie jest to. Zobaczymy, no ja to mówię, nie? Może z boku to dobrze wygląda, nie? Czuję się dobrze.
Ciężko pracuję. No tak jak mówię, zobaczymy tam, no. Tu mogę mieć dzisiaj dobry dzień, a na drugi dzień mogę mieć zły dzień, nie? Cały czas szlifuję tę formę, ciężko pracuję. Żeby wstrzelić się właśnie na tę olimpiadę, to myślę, że nie będzie źle.
Osiągnęłaś, tak jak wspomniałem, największe sukcesy, jakie mogłaby pięściarka osiągnąć. Co mogłabyś poradzić młodym dziewczynom, które na przykład chciałyby zapisać się do sekcji bokserskiej i rozpocząć karierę pięściarską? Ty nie pochodzisz z dużego miasta, też nie miałaś blisko na salę treningową. Powiedz mi, co możesz im powiedzieć, jak, jak, co, co, w jaki sposób możesz je przekonać do tego sportu? Co jest takiego pięknego w boksie?
No nie wiem, ja przede wszystkim, żeby przekonać kogoś, to wytrwałość i jeszcze raz wytrwałość. To jest najważniejsze chyba w każdej dyscyplinie sportu, nie tylko w boksie, nie? No dla mnie jest najpiękniejsze to, nie wiem, po prostu to kocham, nie? To, co mi się akurat udało tak, że y, robię to, co kocham, nie? I pasję połączyłam z pracą, nie? To jest taka teraz moja praca, nie? Także jeśli ktoś kocha boks, no wiadomo, pomimo porażek, pomimo takich yy, różnych takich niuansów, wiadomo jak to w życiu, nie? Że raz jest gorzej, raz lepiej, po prostu trzeba być wytrwałym i ciągle do celu. I myślę, że będzie dobrze, nie?
Powiedz mi, czy myślisz już powoli o tym, co będzie po Londynie? Czy masz jakoś, układasz sobie te plany? Jeszcze możesz boksować, nie musisz wcale jeszcze kończyć kariery sportowej. Myślałaś o tym, co będzie później?
Nie no, myślę, wiadomo, nie? Na razie się skupiamy na tym Londynie, nie? To jest najważniejsze, ale no na pewno będę chciała, yy, rozpoczęłam studia mag- magisterskie w Białej Podlaskiej, licencjat tam też skończyłam. Także no przede wszystkim te studia chciałabym skończyć, a później zobaczymy, no tam mam, mam troszkę planów, nie? Ale najważniejsze to studia są.
Powiedz mi, z tych wszystkich dziewczyn, które widzisz tutaj, które pomagały tobie w przygotowaniach, także te, które występują na różnych zawodach rangi mistrzowskiej, w kim upatrywałabyś swoją następczynię w tej chwili?
Powiem tak, każda dziewczyna ma szansę. Tutaj nie chcę nikogo wyróżniać, nikogo... Naprawdę dziewczyny też ciężko pracują, bo nie wiem, może jestem też takim motorem napędowym, że widzą, że ja ciężko pracuję, to też one też muszą ciężko pracować, żeby zasłużyć na wygrane, nie? I dziewczyny naprawdę też ciężko pracują, także nie będę tu nikogo wyróżniała, żeby później nikt nie miał jakichś tam pretensji. Myślę, że naprawdę jest sporo dziewczyn w kadrze dobrych, które mogą jeszcze tu naprawdę powojować na świecie.
dwanaście lat kariery bokserskiej. Powiedz mi, jakie masz takie najmilsze wspomnienia, coś, coś, co przychodzi ci do głowy w pierwszym momencie, kiedy, kiedy chcesz sobie przypomnieć coś, coś przyjemnego z tego swojego boksowania. O czym wówczas myślisz?
Yy, najmilsze, że no to najmilsza rzecz to jak się wygrywa, nie? To tego się nie da opisać, jak wygrywa się walkę i jeszcze tak walkę się czuje i taka, no to jest, nie da się tego opisać. Dla mnie najpiękniejsza rzecz, jaka może być dla mnie, nie? To wygrać walkę i czu-, w ogóle być w ringu i czuć walkę, nie? Ja dopiero może od, od trzech, czterech lat tak naprawdę zaczynam troszkę czuć ten boks, nie? Bo wcześniej to była, no taki boks, no boksowałem, nie? Więcej też ambicji, nieraz tam miałem takie przebłyski, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Że zaczynam trochę czuć ten boks.
Wspomniałem, że dla wielu jesteś wzorem. A kto był twoim wzorem? Bo każdy sportowiec na kimś tam się wzoruje. Któregoś z pięściarzy na pewno lubisz oglądać, e, imponują ci pewne cechy u niektórych z pięściarzy. Kogo byś tutaj wyróżniła?
Tak jak mówię, dla mnie y, mam dużo takich właśnie pięściarzy, których nie mam jakiegoś idola, y, na którym bym się wzorowała, tylko u każdego podpatruję jakąś fajną akcję, nie? I na przykład u, u jednego mi się taka akcja podoba, u drugiego, bo każdy jakiś ma swój styl, nie? A wzorem, no to trener mój klubowy Maciejewski, to on mnie nauczył wszystkiego i takim wzorem do naśladowania jest po prostu, bo on pomimo takiego wieku, jaki to on trenuje do tej pory i, i biega, i trenuje, i no on od zawsze był takim wzorem do naśladowania dla mnie.
W jaki sposób się poznaliście? Pamiętasz wasze pierwsze spotkanie, pierwsze takie wspomnienie, pierwszy twój trening? Jak on wyglądał? Przypomnij nam.
E, nie, ja z trenerem to się znam od, od zawsze, od małego, bo trener Maciejewski z moim wujkiem do klasy chodził, nie? Także to jest e, tak jakby taki przyjaciel rodziny, tak jak dla mnie to jest taki ojciec, nie?
Jak to się stało, że mając tak wspaniałą zawodniczkę jak ty, w Lublinie przez tyle lat nie udało się dochować następczyni? Chłopcy w Paco trenują, tak jest ich bardzo dużo, jest ta sekcja bardzo mocna i osiągają sukcesy. Natomiast jak to się złożyło, że, że, że dziewczyny nie poszły twoim śladem?
Nie wiem, no to trudno powiedzieć, nie?
Ja to tak jak mówię, nie? Bardzo swoją tą ambicją, uporem dążyłam do jakiegoś celu, miałam jakiś wyznaczony cel. No i jakoś się udało, nie? A ja myślę, że teraz jest też troszkę dla tych dzieci za dużo tych, za dobrze jest tym dzieciakom trochę, nie? I może dlatego ja też, że pochodzę ze wsi, z ciężkiej pracy też jest, byłam nauczona i tak inaczej, nie? A dziewczyna to tak się też nie chce bardzo zmusić.
Ale przypomnij mi, dlaczego akurat trafiłaś na salę bokserską? Co skłoniło ciebie akurat, żeby trenować boks? Ja wiem, że na pewno trener Maciejewski jest jakimś tam bodźcem, był trenerem, wcześniej zawodnikiem, ale, ale przypomnij nam jakąś może historię z tym związaną.
Nie, ja, że to, że trafiłam do boksu, to tu w ogóle trener Maciejewski, on mnie nawet nie namawiał, nic, nic w ogóle, nawet rozmowy nie, ja nie myślałam o boksie, nie? Ja po prostu zaczęłam bardzo późno, mia-, mając dwadzieścia lat i po prostu poszłam na salę, żeby schudnąć i no i tam parę akcji się poduczyć, nie? Bo wcześniej tam y, wiadomo, nie? Chodziłam po dyskotekach i tak trochę się rozbijałam, nie? Po prostu czułam to taki, taką chęć wyładowania tej energii, nie? Jak kogoś na przykład uderzyłam, to się tak lepiej czułam, nie? I czułam, że to na przykład pracując, bo ja już skończyłam technikum, poszłam tam na staż do mleczarni i pracując w mleczarni, to tak czułam, że to nie jest coś dla mnie, nie? I mówię, a pójdę, to schudnę sobie tutaj jakoś. No i ja nie wiązałam jakiejś tam kariery z boksem, że ja będę zawodniczką, tylko tak, mówię, pójdę, schudnę i przy, przy okazji się nauczę, nie? Parę, paru akcji, nie? I to tak wyszło, nie?
E, masz jakieś wspomnienie, jakieś e, chwili zwątpienia, że był taki moment, że, że chciałaś powie- że powiedziałaś sobie koniec z tym boksem, nie będę więcej boksować, nie chcę trenować, nie wiem, mam jakieś problemy z tym związane, e, nie mam środków do życia z tego boksu, prawda? Były takie momenty trudne?
Nie no, były trudne momenty, tam chyba ze dwa razy miałam takie trudne momenty, ale e, wieczorem miałam ten trudny moment, przez noc się przespałam i rano już nie miałam tego momentu.